No.
Amelia, jakby co, to ja mogę tutaj posiedzieć. <laughs> To nie przeszkadza.
Amelia dzisiaj poprowadzi wywiad ze mną i z Mikołajem.
Z nami.
<laughs>
Tak. Cześć, witam was bardzo serdecznie. Mikołaj Jabłoński, słabowidzący, dobrze myślący. Jest dzisiaj ze mną wyjątkowy gość, Izabela Sopalska-Rybak, Fundacja Kulawa Warszawa. Fundacja, która ma jakby wielką misję przed sobą, czyli zmienianie przestrzeni architektonicznej, jak również umysłów ludzkich, świadomości postrzegania osób z niepełnosprawnością, jak również, jak przeczytałem, komunikacja. To też jest sprawa istotna, jak nazywamy pewne sprawy.
Tak, żeby likwidować bariery w komunikowaniu się.
Może zacznijmy od tego, jaki jest w takim razie, jakie jest to postrzeganie osoby z niepełnosprawnością na ten moment według ciebie? Dosyć szerokie pytanie, ale...
Tak, bardzo szerokie, ponieważ wszystko zależy trochę od niepełnosprawności, o jakiej mówimy. Jest ogromna ilość stereotypów na temat osób z różnymi niepełnosprawnościami. Niestety najczęściej się to kojarzy, osoba z niepełnosprawnością kojarzy się po pierwsze jako osoba na wózku, co jest naprawdę niewielkim procentem osób z niepełnosprawnościami. Mimo że sama poruszam się na wózku, jakby dla mnie jest ważne podkreślanie tego, że osoby z niepełnosprawnościami są bardzo różne. Myślę, że się zgodzisz ze mną.
Tak.
I to jest taka pierwsza podstawowa rzecz, kiedy myślimy w ogóle o osobach z niepełnosprawnościami. A taki stereotyp, jaki chyba najbardziej jeszcze gdzieś tam istnieje, to to, że osoba z niepełnosprawnością musi być smutna, szara, myszka taka, która się raczej nie odzywa, albo jak się odezwie, to tak albo w taki miły, proszący, błagający sposób, albo wręcz przeciwnie, roszczeniowa. I to są takie rzeczy, które najbardziej mnie martwią i najbardziej się z nimi nie zgadzam.
Mhm.
Najgorszą rzeczą, jaką można powiedzieć w stosunku do mnie, to to, że jestem roszczeniowa, dlatego że na przykład nie mogę się dostać do urzędu. I jestem zła z tego powodu, że nie mogę się dostać do urzędu. W momencie, kiedy przychodzę do urzędu, nie wiem, dzielnicy, miasta albo jakiegokolwiek innego miejsca i nie mogę się tam dostać, jako obywatelka mam prawo się tam dostać i mam też obowiązki związane ze składaniem jakichś dokumentów albo coś w tym stylu, no to powinnam mieć umożliwione dostanie się do budynku. Jakby od razu mi się...
Czy na ten moment tego nie masz?
Nie wszędzie.
Okej.
Bo od razu mi się przypomniała sytuacja, kiedy faktycznie zostałam nazwana roszczeniową, dlatego że nie mogłam się dostać do urzędu dzielnicy. Byłam wnoszona po schodach przez dwie osoby, które spotkałam na ulicy. Jeden pan nie miał pojęcia zupełnie, co robi. Ja nie mówię, że każdy ma wiedzieć, ale też nie słuchał instrukcji i prawie mnie zrzucili ze schodów.
No i w momencie, kiedy się dostałam do urzędu, panowie mnie zostawili w takim przedsionku i byłam co chwilę proszona o to, żeby się przesunąć w inne miejsce. Sama widziałam, że ktoś idzie, to się przesuwałam i jedna z osób, która wyszła zza jednych drzwi, zaczęła na mnie krzyczeć i powiedzieć, że mam tu nie stać, że nie mam prawa, że zastawiam, że jest niebezpiecznie przeze mnie i tak dalej. Ja mówię, niech mi pani powie, proszę, gdzie mam stać, bo ja się staram nikomu nie przeszkadzać. Ja przyszłam do urzędu, było 2 na 2 albo mniej i nie mogłam przejść. No i w końcu pani mi powiedziała, że ja jestem roszczeniowa i nie będzie ze mną rozmawiać i poszła sobie.
Ale ta pani, która zwróciła ci uwagę, była osobą urzędniczką, czyli była tak naprawdę pracownicą tego miejsca, która powinna bardziej ciebie obsłużyć, że tak powiem, i pomóc ci w kontekście rozwiązania tego, z czym przyszłaś, aniżeli mówić ci, że stwarzasz problem.
Urzędniczką niestety. Tak. Tak.
I mówimy tutaj na...
A to była sytuacja wiele lat temu, więc już możemy o niej zapomnieć. <laughs>
Jasne, ale właśnie, bo to jest też istotne, bo to jest tak, że jakby nie od razu wskoczyłaś na wózek, prawda? To były pewne etapy, wszystko się wiązało z postępowaniem choroby. Chciałbym, żebyś trochę o tym powiedziała, bo domyślam się i zakładam, że od początku, kiedy zachorowałaś, były jakieś objawy, jakieś symptomy, coś tam się działo, ale niekoniecznie trzeba było z zewnątrz widzieć, że rzeczywiście możesz mieć jakiś problem. Powiedz coś z tej perspektywy.
Pamiętam kilka historii, takich, gdzie faktycznie w ogóle nie byłam postrzegana jako osoba z niepełnosprawnością. Jedna z nich to kiedy miałam niedowład połowy ciała i szłam przez miasto. Zostałam uznana przez jakąś dziewczynę, która wychodziła z knajpy, że jestem pijana i stwierdziła, że odechciało jej się pić, patrząc na mnie.
Tak ci powiedziała.
Tak, no znaczy nie powiedziała tego do mnie, tylko do koleżanki, która z nią wychodziła. Ja się uśmiałam bardzo wtedy, bo
Chodząca kampania społeczna. <laughs>
<laughs> przestań pić, bo inaczej będziesz mieć niedowład połowy ciała, nie? To, co było chyba dla mnie najbardziej takie bolesne, ponieważ bardzo długo miałam niedowład, nie niedowład, tylko miałam zaburzenia równowagi. Do tej pory mam zaburzenia równowagi. No ale nie chodzę, więc rzadziej się przewracam. Ale było tak faktycznie, że nie byłam w stanie, jeżdżąc komunikacją miejską, tramwajem czy autobusem, jechać nie trzymając się poręczy. Nie można, nie? Teoretycznie, ale czasem dało się. Ja nie byłam w stanie też za bardzo jechać komunikacją miejską, jeżeli nie usiadłam. Bo to, że trzymałam się czegoś, nie oznaczało, że ja się utrzymam.
Mhm.
Więc póki naprawdę nie przytuliłam się do jakiejś rurki, która była obok, to ja się przewracałam. Więc wyglądało to śmiesznie, że tak się przytulam do jakichś przedmiotów w autobusie. No i musiałam usiąść po prostu. Najczęściej musiałam usiąść, żeby być w stanie się utrzymać, bo jeżeli jakkolwiek, nawet nie chodziło o to, że mocno zahamuję czy mocniej przyspieszy, tylko jakkolwiek delikatnie stracę równowagę, mogło spowodować to, że ja po prostu upadałam. No i wielokrotnie miałam tak, że ktoś miał pretensje do mnie o to, że nie mogłam stać. Pamiętam jedną sytuację, gdzie weszła osoba starsza, starsza pani chyba z wnuczkiem do tramwaju i stanęła nade mną i powiedziałam, że przepraszam, ale ja pani nie mogę puścić. Znaczy nie, najpierw zanim podeszła do mnie, to stanęła i tak ktoś spojrzał na tą starszą panią, mówi, że ustąpi. A ona mówi, nie, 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 są tu młodsze osoby, które muszą mi ustąpić. I spojrzała na mnie i podeszła do mnie i stanęła nade mną i stała i patrzyła. Ja mówię, ale przepraszam, ja pani nie mogę puścić, bo jak wstanę, to się przewrócę. Ta jasne, niby, że co? Ja mówię, no mam niepełnosprawność, mam zaburzenia równowagi i musiałam się tłumaczyć na cały tramwaj, że nie jestem w stanie stać.
Mhm.
I faktycznie było to takie dla mnie bardzo przykre i uciążliwe. I to był jeszcze taki moment, kiedy ja nie oznajmiłam całemu światu, że mam SM. I było to ciężkie po prostu dla mnie. I pani zaczęła tak dość mocno krzyczeć, że ta niby niepełnosprawna, taka wytatuowana, bo już tatuaże miałam widoczne. Więc generalnie nikt nie chciał mi wierzyć w to, że mam niepełnosprawność, że mam SM, że nie mogę po prostu stać w autobusie czy tramwaju.
No tak, bo chyba w ogóle twój wizerunek raczej nie <laughs> służył temu, żeby postrzegano cię jako ofiarę <laughs> życia i po prostu no to musiało być duże utrudnienie, bo raczej kolczyki i tatuaże jeszcze u osób starszych częściej potrafią wywoływać właśnie agresję i też takie nastawienie, że pewnie ty też masz po prostu diabła za skórą i specjalnie chcesz wstać, bo chcesz, żebym wstała.
No nie pasuje do stereotypu. <laughs> Tak. Po prostu nie chcę. Mam w nosie. Tak. Dokładnie. Niestety tak czasami ludzie postrzegali, ale chociaż raz miałam zabawną, znaczy pani nie zauważyła, ale mnie to śmieszy, więc w sensie nie śmieszy mnie to, że pani nie zauważyła, ale śmieszy mnie cała sytuacja. Starsza pani weszła do tramwaju, kiedy ja byłam już na wózku i podeszła do mnie i mówi, czy może mi pani ustąpić? Ja mówię, ale jak? <laughs> Jak? Błagam! No i tak się zaśmiałam, tak na zasadzie nie wiedząc, co mam powiedzieć. No i ktoś zwrócił uwagę, że ja jestem na wózku i ona tak przeszła, taka oburzona. No i później mówi, że przepraszam. Mówię, nic się nie stało, przepraszam, rozbawiła mnie ta sytuacja, nie? No bo <laughs> jak mam ustąpić? Znaczy, no mogłabym się przesunąć, ale to by nic nie zmieniło, pani by dalej stała, nie?
Właśnie ja tak myślę o tym też z perspektywy własnych doświadczeń, kiedy właściwie też właśnie jak miałem taki początek związany z tym, że jak miałem 11 lat i w ogóle pojawił się motyw związany z tym, że mam problemy ze wzrokiem, no to ja też do końca nie wiedziałem, z czym to się je, potem miałem jeszcze 14 lat, to dopiero się dowiedziałem, że to jest zespół Stargarda. Co nie zmienia faktu, że no jakby do tej pory, tak jak widać, nie chodzę specjalnie w okularach i za bardzo po mnie nie widać tego, że mam problem ze wzrokiem. Jak komuś mówię, że mam 10%, to jest trochę takie zastanawiające. Natomiast właśnie mam takie wrażenie, że w kontekście, że jest bardzo dużo w ogóle ludzi, którzy mają różnego rodzaju, czy powiedzmy specjalne potrzeby, w sensie w danych okolicznościach, bo to właściwie nie musi być niepełnosprawność, to może być nawet kobieta w ciąży, tak, która jest w jakimś wczesnym, na wczesnym etapie, albo nie wiem, no może być otyła, whatever, no jakby wiadomo, jak to funkcjonuje.
Mhm.
I generalnie jakby panuje taka totalna znieczulica i wydaje mi się, że musimy mieć wyraźny atrybut tego, że ktoś coś ma jakiś problem, żebyśmy mogli być zwyczajnie w świecie życzliwi albo mieć jakieś inne nastawienie. Czy masz jakiś pomysł, w jaki sposób można by to zmienić?
Przede wszystkim wydaje mi się, żeby pamiętać, mieć gdzieś z tyłu głowy to, że ktoś musi usiąść, albo to, że ktoś, nie wiem, chce gdzieś pójść pierwszy, na przykład do toalety, nie oznacza, że jest po prostu, myśli tylko o sobie, że jest egoistą, że ma w nosie innych ludzi. Czasem niestety tak jest, że niepełnosprawność nie jest widoczna i musimy się głębiej nad tym zastanowić. I zanim powiemy komuś, żeby spadał, albo że dlaczego, jakim prawem w ogóle się gdzieś wpycha, albo coś w tym stylu, no zastanówmy się, czy przypadkiem ta osoba nie ma faktycznie takiego powodu i nie nastawiajmy się na ludzi negatywnie. Ludzie są super! Naprawdę, ja uwielbiam ludzi i chciałabym, żeby ludzie się po prostu otworzyli na siebie i zanim coś powiedzą, albo zanim sobie ułożą gdzieś w głowie obraz jakiegoś człowieka, gdzieś tam zaszufladkują go, żeby najpierw zastanowili się, czy może przypadkiem coś w tym jest, że ktoś ma jakąś taką potrzebę.